Przysięga odcinek pięćset jeden. Emir kipi z zazdrości. Tarhun będzie namawiał ją na dziecko. Rodzina niebawem się powiększy? Streszczenie odcinka. Przysięga odcinek pięćset jeden. Feride i Umit mają się ku sobie, a Emir aż kipi zazdrości. Fakt, że dziewczyna znalazła sobie faceta, będzie doprowadzał go do szału. Co się wydarzy? U Tarhunów rozpoczną się rozmowy o kolejnym dziecku. Przysięga odcinek pięćset pierwszy w poniedziałek, szesnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Sprawdź streszczenie odcinka. W pięćset dziewięćdziesiątym pierwszym odcinku serialu Przysięga Emir chce wiedzieć, czy Feride zamierza wyjść za mąż. Syn Hikmeta wyraźnie jest zazdrosny o Umita, który odwiedzi w tym odcinku opiekunkę małego Yigita. Tymczasem Kemal namawia Narin na kolejne dziecko, żeby sprawić Masal przyjemność. Cemre postanawia ukarać Talaza za to, co zrobił Kawidan. Masal znika rano z domu. Kemal szaleje z niepokoju. Umit zaprasza Feride na kolację. Prosi ją także o przysługę, żeby pomóc swojej umierającej matce. Zobacz zdjęcia z pięćset pierwszego odcinka serialu Przysięga. Sprawdź, co wydarzy się niebawem w Przysiędze. Przysięga, o czym jest serial? Reyhan Ozgeyagiz wychowała się na prowincji. Jest piękną i skromną dziewczyną, wychowaną w szacunku do tradycji. Pewnego dnia matka Reyhan umiera, a życie dziewczyny radykalnie się zmienia. Odwiedza ją Hikmet, przybrany brat matki. Mężczyzna jest śmiertelnie chory. Pragnie, by przed jego śmiercią jego rozpieszczony syn, Emir, się ustatkował. Reyhan, powodowana współczuciem wobec wuja, po wahaniu zgadza się poślubić Emira. Młody mężczyzna, przywykły do wolności i zabawy, postanawia złym traktowaniem nakłonić żonę do wystąpienia o rozwód.